Witam wszystkie koziorożce w czytaniu na miesiąc listopad. Dziękuję za subskrypcję, dziękuję za lajki, że, że jesteście. Mam nadzieję, że nadal ze mną będziecie. Zapraszam też do korzystania z moich usług już tutaj yy, prywatnie. A dzisiaj czytanie na miesiąc listopad, czytanie ogólne yy, oraz uczucia, praca i finanse. Co do takiego rozkładu ogólnego, już sobie wcześniej karty rozłożyłam. E, tak więc mogą Wam się pojawić jakieś, um, jakieś przemieszczenia się, możecie wyjeżdżać, tak? Jakieś wyjazdy, przyjazdy e, i tak dalej. No ten miesiąc temu sprzyja, bo mamy tutaj okres e, Wszystkich Świętych, więc jak najbardziej może się to pojawić. Co niektórzy będą dokonywali wyboru, czy jednak warto jechać, czy też lepiej zostać tam, gdzie jesteście. Wiadomo, teraz trzeba to wszystko przemyśleć dokładnie, bo sytuacja jest jaka jest i aby się nie okazało, że stracicie na przykład pracę przez to, że wyjedziecie i tu gdzieś Was ta kwarantanna i tam kwarantanna i, i możecie, także logicznie się zastanówcie, czy warto jechać, czy, czy może jednak w tym roku sobie to wszystko odpuścić, bo takie zastanawianie się nad tym pojawia się w kartach, tak? Dużo rozmów, dużo komunikacji z ludźmi na ten miesiąc. Ogólnie energia bardzo pozytywna. Jakieś zmiany Was tutaj czekają. Mogą one dotyczyć związku, właśnie pracy, nawet możecie zmieniać miejsce zamieszkania. Także to wszystko takie, powiedziałabym, miesiąc decyzji, tak? Bo Wy będziecie o tym wszystkim decydować, co, czy dalej idę z tą osobą, czy chcę pracować, czy chcę na przykład być za granicą, czy ja chcę już przyjechać do domu, do, do Polski, czy może lepiej, nie wiem, wyjadę na stałe z tej Polski i tak dla mnie będzie lepiej. Także miesiąc podejmowania decyzji różnych, tak to powiem. Uczucia. W tych uczuciach taki zastój. Nieważne, czy to są związki stałe, czy, czy, czy osoby szukające. Początek miesiąca nic Wam tutaj nie przyniesie. Stałe związki, no tak jak mówiłam, tak jakbyście się nawet nie zauważali, mijali, um, skupili się na czymś innym, na jakimś myśleniu. Może się pojawić jakaś walka, możecie ze sobą po prostu walczyć o jakieś sprawy, które były, które nie są do końca załatwione i Wam się czkawką odbijają, bo, bo są gdzieś tam ciągle zamiatane pod dywan. Także może warto raz na zawsze gdzieś tutaj to zakończyć. Co niektórzy może, mogą myśleć o przeszłości, może o kimś z przeszłości. Także mm, przeszłość jest przeszłością, nie skupiajcie się na tym, tylko skupiajcie się na tym, co jest tu i teraz, tak? Także w tych związkach tak średnio, że tak powiem, na ten listopad. Yy, osoby, które szukają, Ktoś Wam z tej przeszłości może się przypomnieć, ale to tylko takie, da o sobie znak. Nie widzę relacji. Myślę, że w tym miesiącu będzie taki zastój, będziecie bardziej tęsknili za, za jakąś relacją, za jakimś związkiem, niż bardziej realnie w coś wejdziecie, tak? I to tak, a mówię, a to, co tam się Wam przypomni, też nie będzie warte waszej, waszej uwagi. A jeśli chodzi o aniołki, rozmowa od serca, szczerze porozmawiaj o swoich odczuciach, a ze swoją drugą połówką. Gdzie to jest to, co mówiłam przy tarocie. Zacznijcie rozmawiać, nie, zamyk- nie zamiatajcie tego pod dywan, bo to wszystko Wam się będzie przypominało, będzie odbijało niepotrzebnie. Jeśli Was coś boli, mówcie o tym. Wy macie prawo do swoich, y, swoich oczekiwań, do swoich żądań, tak, i, i, i spełniania siebie. E, więc lepiej jest porozmawiać z drugą osobą o tym, co byście chcieli, niż gdzieś tam mieć wieczne pretensje, e, pretensje do siebie. Osoby, które tu szukają e, związku, ja myślę, że Wy też powinniście, nawet jak kogoś spotkacie, głośno komunikować, czego Wy oczekujecie, tak? Na przykład, nie wiem, ja tam chcę stałego związku, koniec i, i takie masz prawo. Nie wiem, ja chcę seksu tylko i wyłącznie i takie jest Twoje prawo, ale mów o tym, aby ta druga osoba wiedziała, czego Ty oczekujesz. Następne, jeśli już wchodzicie w te związki, mówcie, jakich związków oczekujecie, czego od tego życia chcecie, a nie liczcie na to, że to się wszystko samo poukłada, bo samo się nic nigdy nie, nie poukłada, dlatego że macie do czynienia z drugim człowiekiem, który ma swoje marzenia, swoje pragnienia i swoje widzenie świata. Także tu tyle. Jeśli chodzi o pieniądze i, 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 i pracę, to tak początek tego miesiąca może być ciężko finansowo, możecie gdzieś tu o te pieniądze faktycznie sobie w, mm, powalczyć, bo będą braki yy, i, i trzeba będzie jakoś logicznie do tego podejść, ale później już jest ok. Myślę, że później już, już jakieś zyski finansowe, tak w środku tego miesiąca powinno być dość stabilnie, końcówka znowu Wam może przynieść straty finansowe. Także w tym miesiącu podejdźcie do wszystkiego bardzo logicznie, aby Wam na wszystko starczyło. Praca. No, co niektórzy mogą stracić tą pracę, tak? Mogą z niej zrezygnować po prostu, jeśli na przykład to jest praca zagraniczna, możecie zrezygnować. Um, Możecie próbować zmieniać pracę na coś innego, tak? Także tutaj zmiany pracy jak najbardziej. Osoby, które pracują, nie mają zamiaru nic zmieniać, to tutaj mogą być jakieś papiery. Możecie zejść całą umowę, lub, lub nawet podwyżka może wejść, to może rokować jakimiś zmianami tutaj, lub będziecie gdzieś na inny, na inny, nie wiem, oddział prze, przeniesieni, będziecie wykonywać w tej samej firmie, ale inną troszkę pracę. Osoby, które szukają pracy, połowa miesiąca może Wam tą pracę jak najbardziej przynieść. Początek taki słabszy, połowa miesiąca już może zarokować u Was całkiem fajną pracą i też są umowy możliwe, czyli coś stałego się może gdzieś tam Wam pokazać. Ja Wam wszystkim życzę zdrowia, dziękuję i zapraszam do następnego razu.